Przepraszam cię bardzo, ale ja mam bardzo ważne spotkanie. Zadzwonię później, no.
Dzień dobry Państwu. Mamy dla Państwa wspaniałą niespodziankę, którą jest sztuka Bóg mordu. To jest scenariusz, na podstawie którego powstał film Rzeź Polańskiego, a teraz my wraz z Copa kropka p l postanowiliśmy ten tekst wystawić po raz kolejny na wszystkich scenach w całej Polsce i ten oto wspaniały bałagan to jest moja robota, a jak do tego dochodzi, to zapraszam, przyjdźcie, zobaczcie.
Bardzo dobrze zrobił. Bardzo dobrze. Przynajmniej nie mamy małego kapusia, który w ogóle nie potrafi się bronić. <laughs> Macie pedałka. Lepiej?
Zapraszam Państwa serdecznie na tragifarsę Yasminy Rezy Bóg mordu. To jest farsa o małżeństwie, o kondycji małżeństwa i o chomiku. Zapraszam.
To nie szarlotka, to, to, to reakcja nerwowa! Co za smród, kurde, no.
Bóg mordu to spektakl.